Cześć, witajcie moi mili, z tej strony Oldschool, a to jest Turok. Kolejny odcinek. Aktualnie kitramy się w krzakach przed dinozaurami. Zbieramy amunicję i jedzenie, bo chcemy wyruszyć w dalszą podróż. Niestety nie widzę niczego, więc ruszamy do boju. Dobra, ale tak na poważnie. Um, ostatnio sobie skończyliśmy w, w dziurze, bo spadłem do dziury i straciłem przedostatnie życie. Świetnie, co? E, no i teraz jestem w dużej dupie, ponieważ mam zero żyć, a Turok grą łatwą nie jest, więc pewnie małe potknięcie i zaczynamy sobie od ostatniego save'u, który był dosyć dawno. O, pięknie, nawet nie oberwałem. No a ostatnio oczywiście tutaj spadłem. A to co? Aaaa, bardzo pięknie panowie, bardzo pięknie panowie i panie. Ja już wiem, gdzie my jesteśmy. Oh yeah! Zapasowe życie. No to ja już wiem, gdzie jest. Ja nie chcę stąd wlecieć. Bo nie ma. Okej, tu jest dróżka, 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 tam niczego nie ma. No to lecimy dalej z tą fabułą. Czy Turok w ogóle ma jakąś fabułę? Nie. Moim zdaniem nie ma. Po prostu idziemy i sieczemy dinozaury. I ludzi. I cokolwiek tam później nam stanie na drodze. Prawda? Prawda. Tu, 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 tu. Nie, ta, o, tak, tak. Tutaj mamy iść. Pełno zdrowia, pełno... O, cześć, Nusiu. Chciałbyś. Więc mam przekąską. Okej, już nie mam pełno amunicji. A nie pełno zdrowia. Dzięki. Twoja zasługa. Okej. Okej. Somebody else? Anybody? Anyway? Somewhere. <laughs> Okej, nobody's here. Hmm, przytulna chatka. O, cześć. Okej, to dinozaur? Nie, to ludek. Oczywiście postacie w Turoku grzeszą inteligencją poziomu wspinacza biurowego. Dla idealny, kurczę, obiekt dla energika. Jeżeli chodzi o skomentowanie gry. Ale oczywiście Turok to nie jest krab. Chociaż inteligencja tu została wiele do życzenia. Okej, kolejny. Super. Czyli rozumiem, że mamy wejść do wody. Nope. Nope, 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 nope. Jeszcze na brzegu spęd... A, czyli tak musimy. Mm.
Dobra. Lecimy z tym koksem. Rybka. Rybka mnie chyba nie zje. A może zje? Gdzie on tam wie? Dobra, widzę, że tutaj autorzy postanowili dać sporo, sporo, sporo amunicji. A ja akurat ją oszczędzałem. No świetnie. Okej. Więcej zdrowia. Jak znalazł. O, cześć. Podejrzewam, że, podejrzewam, że po prostu mieliśmy tutaj to... A sprawdzę, co tutaj mamy. O, Turok, gdzie ty celujesz? Hmm. Okej, kolejny domek, kolejny... O, domki, dobrze. To są domki, więc my sobie pójdziemy do tej dziury. Może coś tam znajdziemy ciekawego. Gdzie ono było? Może znajdziemy coś ciekawego. Mam nadzieję. Mhm. A tak, mamy kozik pod wodą. E, mapa, halo, ja bym chciał mapę. Kurczę, miałem mapę. Pamiętam, jak się robiło mapę. Okej, już pamiętam. <laughs> Dobra. O, płyń, że Turok. Fuck. Zaraz utopimy się. Ja się nie chcę utopić. A, chwała. Znalazłem wyjście. Ej, gdzie ty płyniesz tu? Uuu, cześć. Okej, czyżby to był sekrecik? Hmm, sekretna komnata? Kto wie? Jakie tutaj cudy znajdziemy? Może to jest droga alternatywna? Taka mapa, że kurczę nic nie daje. Okej. Utknąłem. Albo się raczej zgubiłem, to jest bardziej adekwatne słowo. Ej, no co jest? Gdzie ja jestem? Dobra, chrzanić, wracamy tam. To było moje szczęśliwe miejsce. Tam było wyjście na powierzchnię. Okej, tutaj... Uuu, hu, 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 z drogi ludzie, bo mam, mi się powietrze kończy. Ach, pięknie. Dobra, to już wiem, co się dzieje w momencie, kiedy nam za długo Turok siedzi pod wodą. O, żuk, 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 żuk. Krwiożerczy żuk. Chyba tam widzę kolejnego. Przemieszka. O, ty! O! Okay. Spokojnie. I cicho dosyć. Oprócz tych żuków oczywiście. Chodź tu. O, no nie, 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 nie. Czemu zmieniłeś broń Turok? Ja chciałem tego żuka załatwić z tego.
Dobra, szkoda, że nie możemy zmieniać tutaj... O tak, klucz. Że nie możemy tutaj zmieniać tej amunicji. No niestety się nie da. Okej, level czwarty. Hmm. Gdzie jest level trzeci? Nie wiem, czy pamiętacie, w zeszłym odcinku właśnie się zastanawiałem, gdzie jest trzeci poziom. Hmm. Dobra, tak czy jak to jest właściwe miejsce, w które mieliśmy się udać, bo tutaj już jest ta dalsza część levelu. Dobra, mapka, spadaj. Spadaj. Nie zostaniesz dinozaura. No cześć. A tutaj łażą jak takie kurczaki. Tu, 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 tu. A, skubany. O, jeszcze jeden. Ta, nie ze mną te numery. Okej. Teraz pytanie... Hmm, co bym powinien tego używać? <laughs> Okej, nie, dobra. Zmienimy sobie na tą amunicję. O, nie, jednak nie, jednak nie. Okej, poszedł. Pięknie, ładnie. Ale amunicji żadnej nie dał. Amunicję. O. Dzięki. Weźmie, zużyję naszą amunicję, zje trzy kulki i nawet się nie odwdzięczy. Okej, co? O, słyszę dinusia. Okej, to jednak trzeba brać karabinek. I am Turok i poluję na skórę, na portfele. Okej. Ciekawe, czy te granaty kiedyś będziemy mogli używać. Okej, to ładnie wygląda. Wow, sześć. To co jest? Hmm. Oczywiście gra z Nintendo to ma trochę swoich błędów. Wybaczamy. Może nie jest tak źle. Może jednak odzyskam życie niedługo. O, tak, już widzę, wejdę przez ten krzak i wpadnę do dziury. Okej. Co mam tu zrobić? Wejść tam na górę? Chyba tak. Zobaczmy, co tutaj się kryje. Amunicja. Lewo, prawo, nikogo. O, kuźwa. No super. Nie tak, z amunicją się tutaj nie musimy ograniczyć, bo ciągle dostajemy nową paczkę. Ja się bałem, że tak nie jest. A, sekrecik. Chyba. Myślisz, że to jest sekret? Doskoczę tam? Nie doskoczę. Ja tam chciałem doskoczyć i zobaczyć, co tam jest. Dobra, zobaczymy, czy mi się uda.
Kicha. Wejdziemy tam jeszcze raz. Co to za budowla? Żadnej zapadni tu... O, tak, eksplozywy. Żadnej zapadni tutaj nie widzę. Więc... A, to jest łepek. Był łepek. Okej, może tak wejdziemy. O, pięknie. Aby się kurczę sili. Dwie jak... Aha, super. Więcej amunicji, więcej amunicji. Niepotrzebnej póki co. A zobaczycie, niedługo będę narzekał. A, gdzie moja amunicja? Bla, bla, bla. A, mógłbyś spać tam. Przeraśnięty gadzie. O ty. Wiem też, że się jest i co masz za broń fajną? Large Energy Cell. To sugeruje, że będą pozostałe bronie. Sarenko? Dawaj życie. O! Okej, spoko. No offense. A! Panie, stworzyłeś mi amunicję. I zdrowie. Jestem kolej słyszę ze swoimi plecami. Hello! A, widzisz, gadzie. O, fuck! Kurwa. Aaaa. I znowu zero żyć. Kocham to. Gdzie mnie wyrzuci?
I am Turok.
Seriously? Bo gdzie mnie wyrzucił? O, to oczywiście tutaj dinozaurek. Na przywitanie, a co? O, fajnie, zostało czterdzieści cztery amunicji. Świetnie, to już wiem, gdzie jestem. Chuj daleko. Znowu musimy płynąć. Zajedwabiście. Zajedwabiście. A czego się spodziewać po grach na Nintendo? Przecież były trudne. Hmm. A tak przy okazji, a propos Alkane, to ostatnio Energik komentował. Ten klucz już mam? Mam. Energik komentował ostatnio grę South Park, wydaną na między innymi Nintendo sześćdziesiąt cztery oraz bodajże P S X-a. I kto ją wykonał? Alkane! Tak, nasza Alkane przyczyniła się do stworzenia kupy zwanej South Parkiem. Jeżeli chodzi o tytuł, bo zrąbali licencję kompletnie. Leżeć. Nie dobry piesek. Okej, czy my mamy tutaj tą amunicję jeszcze? A teraz to by się przydała. No, oczywiście, że nie. Oczywiście, że nie, bo po co?
Jak giniesz, to giniesz na własną rękę i tracisz całą amunicję. Także zostawiaj sobie paczki z amunicją na przyszłość. Aha, to jest save'ik. Aha, spoko. Zrobię sobie na tym drugim. Nope. O, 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 save. Okej, wiem. A, tam można bardzo łatwo spaść. To było tak pięknie. A tutaj był checkpoint. Spadaj, dziadu. Było tak blisko. A widzę, dinozaur leci. Dinozaur padł. A! Strzały. Facet. O tak, mamy dużo amunicji. Ej, to może będzie boss niedługo. Kto wie? Co to za dziwne podejrzane dźwięki? Hmm. Jakiś sekret tu jest? Nie. Tu niczego nie ma. Hmm. Tam jest parę tych, ale... Co nie prowadzi do żadnego sekretu. Aaaa! Kicha. Właśnie tam, właśnie tam, właśnie tam. O, pięknie. Pięknie, ładnie i smakowicie. Kto tu do mnie strzela? Nie, nie widzę. A, tu jesteś. O, wy skaczecie teraz. Skubane. Zadziorne małe chujki. Dobra, weźmiemy na nich naszego teka. Zobaczymy, czy będą takie cwane, jak będziemy do nich strzelali z tej pięknej amunicji. Shotgun. Hmm. Okej. O, to dwóch. Okej. Było dosyć niespodziewane. A, na szczęście idą po dwóch strzałach. Hmm. Ale fakt, nie spodziewałem się. O, granat! Ziemniak. <laughs> Ja się nie spodziewałem, że będą nas zaskakiwać od tylca. Fuck, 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 fuck. Specjalny poziom, specjalny, specjalny, specjalny poziom. Uuu, jest! A gdzie nas wyrzuciło? Hmm. Okej, widzę tutaj taką platformę.
Podejrzewam, że będziemy ginęli od razu, jak nie z niej spadniemy. Także trzy... Trzeba być ostrożnym. Niebywale ostrożnym. Okej, te czaszki są takie dosyć wymowne. Tylko jak spadniesz, to cię nabijemy na szpikulec. A twoją dupę użyjemy jako główne danie. Okej, co to? Super, pułapki. Great. O, super skok. Uwielbiam skoki. O, pięknie wyglądasz. Super. Po prostu genialnie. Zgaduję, że jak oberwiemy z tego, to będzie bardzo nieprzyjemnie. To jeszcze bliżej można podejść. Uuu, do mogę, ja tu wchodziłem. Nie mam pojęcia. Żeby było się... Aha, jeżeli myślicie, że ja tam będę się starał wskoczyć, to się grubo mylicie. Dla marnych pięciu punktów życia. Tak już tutaj jest wystarczająco ciężko. Okej, what's now? Okej, amunicja, amunicji ja nie potrzebuję. Potrzebuję się tutaj przedostać. Hmm. Ani jedno, ani drugie miejsce mi się nie podoba. Uff. Cześć, cześć naboje, cześć, cześć. Okej. Coś mi merda przed głową. A, żyjemy. Do czasu. Co kuźwa wymierzyć dokładnie. M Turok, jest super. Żyjemy, jest dobrze. Pułapkę sobie uszczeliliśmy, spoko. Przydałoby się wziąć to życie. Tylko pytanie, gdzie, gdzie nas to tak właściwie wyrzuciło? Aha, tutaj był ten łepek. Tutaj wchodziliśmy na górę i... Aha, dobra, to już wiem, gdzie jestem. Hello.
Aha, spoko, czyli tam jest też... Uuu, amunicja! E, to tylko granat. Hmm. Okej, czyli bierzemy... Co to było? Krzak. Krzak. Bierzemy to zdrowie. A, skok daleki, żwawy. No i co? Myślę, moi drodzy, że tutaj sobie zakończymy odcinek. No i oczywiście lecimy dalej z grą. Także nie zapomnijcie zajrzeć do następnej mojej produkcji, żeby się przekonać, co mnie dalej czeka w tym pięknym poziomie. No a tymczasem ja sobie pójdę tutaj dalej i zobaczę, co się kryje z tymi pięknymi schodami. Na razie, cześć!